Cześć wszystkim, z tej strony Kasia. Dziś pokażę Wam mój najnowszy album, który zrobiłam, dosyć gruby, a bardzo długo ciągnął się proces twórczy, bo nie zawsze miałam po prostu czas, żeby do niego usiąść. No ale jest. I teraz Wam pokażę, z jakich kolekcji papierów go stworzyłam. Przede wszystkim są to papiery z ScrapBerrys, jak widzicie, najwięcej pasków tutaj mam właśnie z tej firmy. To jest przede wszystkim My Little Star, Forest Friends, bardzo fajna kolekcja. Pierwszy raz pracowałam z tymi papierami, ale świetnie naprawdę. Super wzory i fajnie się wbrew pozorom wycinało wszystkie te dodatki. Tutaj widzicie, jeszcze mi zostało trochę. No to jest generalnie wycinanie ręczne, ale z czym ja zawsze mam problem, dlatego że nie zawsze to wychodzi tak, jakbym chciała. I nie jest to oczywiście tak idealne jak wykrojnikami, ale naprawdę z tej kolekcji fajnie to wyszło. Potem może w takiej kolejności, jak najczęściej używałam, to jest Sweet Dreams. Nie wiem, tutaj piszę Basic Baby, nie wiem, czy to jest, czy jest jakaś różnica, czy to jest jakaś wersja podstawowa. Później Zoe and Ziggy Sailing Adventures, ale tutaj może chyba tylko dwa arkusze mi pasowały. Niekiedy używałam też z galerii papieru Gra w kolory 2, czyli wersja zielona. I wspomagałam się również Lemon Craftem. To jest w ogóle moja taka bardzo ulubiona kolekcja, jeżeli chodzi o albumy dziecięce. Można malutkie szczęście oczywiście, ale wersja basic, czyli można dopasować coś do innych kolekcji. To jest bardzo, jest taka różowo-niebiesko-szara. Bardzo, bardzo fajna, oczywiście pastelowa, więc bardzo fajnie mi się tutaj pasowała. To są rzeczy, które mi jeszcze zostały, to będę też dołączała do albumu jako ewentualnie na wykorzystanie. Tutaj jeszcze zostały takie dodatki z kolekcji do powycinania. To jeszcze osoba, która otrzyma ten album, może sobie użyć. To jest to, co mi z tych wszystkich papierków pozostało.
Natomiast tutaj są tekturki jeszcze takie, powiedziałabym, ala kosmosowe, bo jakby miał się pojawić gdzieniegdzie w tym albumie księżyc, więc starałam się jakoś to wykorzystać. Tak prezentuje się album. Ma 9 stron, więc jest dosyć grubaśny, a wymiary ma 20,5 na 20,5. Ja oczywiście bardzo lubię proste albumy, więc na grzbiecie znajduje się tylko taka mała, wypukła naklejeczka. Okładka się prezentuje tak, że tu ten księżyc po prostu bardzo fajnie z tej kolekcji Forest Friends mi się spasował. A tu jest taki malutki shaker i napis album, który pierwszy raz w życiu potraktowałam embossingiem. To jest oczywiście tekturka. No, zajrzymy sobie do środka. Pierwsza strona jest taka bardzo, bardzo chłopięca, niebieska. Tu jest oczywiście też taki, powiedzmy, że mały shaker, ramka na zdjęcie. Tutaj są elementy z kolekcji. Starałam się tutaj jakoś to troszeczkę uatrakcyjnić takim fajnym sznureczkiem, który dostałam od Darii kiedyś. No i teraz bardzo fajnie się przydał. Te literki też dostałam niedawno od Darii. Tutaj będą się pojawiały przepiękne guziczki, które dostałam od Agaty. No po prostu cudne. Ja bardzo lubię guziki, używać je właśnie do albumów dziecięcych. Tu są takie karteczki do zapisania maty na zdjęcia. Oczywiście tu można więcej rzeczy, więcej zdjęć wsadzić. A tu tylko jedno, wiadomo, bo to jest takie dosyć do eksponowania jakby jednego zdjęcia autora chyba tego albumu. Także te guziczki się będą tutaj pojawiały jeszcze. W każdej oczywiście stronce jest mata, bardzo prosta zupełnie, także nie będę pokazywała. No i tyle. Następna strona jest też dosyć prosta. Tutaj chciałam zrobić sobie taką matkę na zdjęcia. No, to jest troszeczkę za duży format, ale chodzi o to, że po prostu i tutaj, o, i tutaj można sobie zdjęcie wsadzić, więc będzie ładnie się komponowało. Tu jest taka klapka, na której też możemy albo napisać coś, albo wkleić zdjęcie. Tu zupełnie jest prosta strona, kieszonka z napisem baby i oczywiście elementy takie właśnie powycinane z tej kolekcji.
Bardzo fajne takie kotki, które też gdzieś tam później wykorzystałam, po prostu wycinając je. No. O, tutaj też jest bardzo ładna karteczka. Nie no, w ogóle te kolekcje są przepiękne, naprawdę. Kolejna strona. To jest kieszonka z takimi matami. Tutaj znowu ten super guziczek. No oczywiście, no maty jak maty. Takie pompony tutaj są. Można sobie, powiedzmy, jeszcze luzem powsadzać jakieś tam karteczki do zapisywania z kolekcji. Oczywiście te papiery są już mniej więcej tak ozdobione, że już nic więcej nie chciałam za bardzo przesadzać. I tutaj znowu jest taki mini shaker. I jest tutaj taka karteczka, gdzie znowu się pojawia ten księżyc. Tekturka z bobaskiem. I tutaj po prostu jest to taka książeczka otwierana. Tutaj ma kieszonkę. Super. No i to jest na przykład właśnie malutkie szczęścia i dopasowałam to z tą kolekcją, chyba Sweet Dreams ona się nazywa. No i tutaj znowu jest taka mała kieszonka na te, no, na zdjęcia, czy tam na jakieś zapiski. <clears throat> Tu mamy coś nowego, co się u mnie pojawiło. No powiedzmy, że nowego, bo kiszonki takie już robiłam. Ale bardzo mi się spodobała właśnie zabawa z folią teraz. I w kilku albumach, a między innymi też u Agnieszki Adamiuk, u Lady Scrapper, zobaczyłam takie foliowe kieszenie. Mi się to bardzo spodobało. Postanowiłam sobie gdzieś tą folię tam też spróbować wkomponować. Nie wiem, czy to będzie widać tak dobrze. Tutaj są po prostu ułożone takie matki na zdjęcia, a folia jest po prostu zrobiona taka kieszeń 3D. Po prostu tak, żeby ten pasek był widoczny, żeby było widać po prostu, co tam mamy w tej kieszonce. Być może spróbuję jeszcze kiedyś zrobić, żeby tej folii było więcej. Na razie to była taka pierwsza próba tylko. No zobaczymy. Bardzo mi się to podoba. Uważam, że fajny efekt. Jeżeli się tam jeszcze jakieś zdjęcie znajdzie, no to będzie widać powiedzmy jakieś tam no te zdjęcia, elementy, prawda? Tutaj jest naokoło tego znowu ten księżyc. Chciałam tutaj jakoś zaakcentować. Tu jest tylko taki tiul, taka właśnie falbanka tiulowa. A tu jest zupełnie czysta strona i na piankach 3D taki element też wycięty właśnie z tej kolekcji Forest Friends.
Taka chihuahua chyba to jest, ja nie wiem. Tak mi się wydaje. No i elementy, które się właściwie zawsze pojawiają w moim albumie, czyli dwustronne klepki. Tutaj są takie przesłodkie szopy, po prostu super są, naprawdę. I podoba mi się w ogóle zestawienie tego szarego z żółtym. Ja to po prostu wykorzystałam tutaj taką sugestię. Tu jest znowu ten sznureczek, tak jak był tam na początku. No i tutaj mamy taką tylko kieszonkę z kartami takimi z kolekcji też wycięte. I tu jest też kieszonka z tagiem. I taka tutaj jeszcze mała karteczka, My Star. I taka chmurka. No i tu wiadomo, jakiś element dekoracyjny taki. Ja bardzo lubię guziki, więc używam ich, jeżeli mogę, no to gdzieś tam zawsze umieszczę. To jest zupełnie czysta strona i właściwie tak sobie myślę, że chyba na jedno zdjęcie, bo szkoda by było zasłonić po prostu ten element fajny, tego królika. Tutaj jest kaskada, znowu taka jakby w takiej torebce i element też wycięty z tej kolekcji. Tutaj mamy taką kieszonkę na takie dwa elementy, też wycięte. No i tutaj mamy, wiadomo, no, papiery z kolekcji po prostu powycinane do tego i tyle. I tutaj jest dosyć kolorowo, <laughs> ale jak sobie myślę, że jak przyjdą zdjęcia, no to trochę to tak będzie stonowane. Tu jest po prostu belly band, w którym jest kieszonka z szopem znowu fajnym i taki tag, a potem się zorientowałam, słuchajcie, że ten tag to chyba będzie bardziej taki dekoracyjny. Chyba żeby jeszcze coś tam przykryć trochę te literki, no bo nie ma właściwie jak tutaj coś napisać, ale i tak jest fajnie. No tutaj są takie matki, tu mam jeszcze taki element też wycięty 3D tego śpiącego kotka na kartonie. Po prostu super są te koty. No i trzecia matka też taka literkowa. Tutaj jest znowu shaker. O taki, z okienkiem. Bardzo fajne gwiazdki udało mi się zdobyć, słuchajcie, w chińskim markecie. Tak drobne i są świetne do shakera, bo nic tutaj nie zahacza.
Te czarne.
Bardzo fajnie się przetaczają, a to dostałam też od Darii. To są takie właśnie w takim słoiczku. Też są super, bo są zupełnie płaskie. Ja uważam, że w ogóle elementy do shakerów najlepiej używać płaskie, a nie tych takich, wiecie, cekinów 3D.
I tutaj właśnie jest cała mata na zdjęcie, cała strona, że można sobie spokojnie wklejać. Tu znowu mamy kopertę, taką dużą. Tutaj powkładam parę takich elementów jeszcze do ozdoby. I tutaj mamy taką podnoszoną klapkę, też z tagiem. No tu już jest lepiej, już można coś popisać. Elemencik z kolekcji podniesiony troszkę. I tu jest też takie przeze mnie takie, powiedzmy, ozdobne miejsce na umieszczenie zdjęcia, tak? Tu jest kieszonka, którą możemy włożyć sobie. Tu pod to też możemy zdjęcie wsadzić. Po prostu słodkie są te słoiczki. Aż chce się wyciąć te elementy, bo naprawdę bardzo fajne. Zrobili właśnie te dwa takie arkusze, czy jeden, nie pamiętam już, z takimi super elemencikami właśnie do ozdoby. Tu jest też na magnesik. No i tyle. Tutaj kolejna strona, to jest znowu miejsce na zdjęcia, tylko z takim małym, takimi banerkami, troszkę wyżej podniesionymi, ale na tej minimalnej piance takiej 1-milimetrowej. A tu jest taka, wiecie, nieregularna kaskada z tymi właśnie zdjęciami, znaczy z papierami z kolekcji. Starałam się jakoś tak, żeby to kolorystycznie też współgrało z tym dosyć takim wzorzystym tłem, ale jakoś chyba się udało. I tu jest tylko taka dekoracja, sówka z tym słoiczkiem, znowu listki i taki mały taguś, ewentualnie na zapisanie jeszcze czegoś. I tyle. I ostatnia strona to są takie dwie kieszonki, które sobie po prostu wymyśliłam, bo ogólnie miały być małe kieszonki w tym albumie i one są po prostu w ten sposób otwierane na magnesy. Z tej strony tak jakby, o, z tej strony po prostu jest kieszonka na tag. I takie tagi tutaj są przy tym. Jedna i druga. A tutaj po prostu się otwierają na sznureczek z takimi literkami fajnymi, które kiedyś dostałam od Natalki Profaski. No i teraz mi się fajnie tutaj przydały i bardzo fajnie pasują. Tutaj tak się właśnie na ten guziczek, sznureczek, przepraszam, zapina. A tutaj kieszeń jeszcze z takimi tagusiem i z elementami też z kolekcji.
Bardzo fajnie się to tutaj skomponowało. Ta kratka i ten właśnie, to jest właśnie gra w kolory. No i co? No i tyle, no. Cały albumik dosyć jest pokaźny. No ale taki miało być, więc mam nadzieję, że się spodoba. Mam nadzieję też, że Wam się podoba, bo naprawdę choć te papiery były dość wzorzyste i miały takie niekiedy mocne kolory, nie takie typowo pastelowe, to i tak uważam, że fajnie mi się z nimi pracowało i fajnie się udało je jakoś tak skomponować. I to wszystko, kochani. Tyle Wam chciałam pokazać. A na koniec chciałam jeszcze raz bardzo serdecznie pogratulować Asi Szulik sukcesu. <laughs> Duży sukces. Asia, naprawdę nie ma się co wstydzić. Super, ja się bardzo cieszę, bo ty na to naprawdę zasłużyłaś. Jest to artykuł w Bloomcraft, gdzie jest z Asią wywiad i Asia tam właśnie pokazuje swoje przepiękne prace, opowiada trochę o sobie, o swojej pasji, o swojej pracy. I w ogóle dla mnie już sukcesem, że ty ogarniasz całą tą firmę, to jest właśnie taki wielki sukces. Ogarnięcie tego wszystkiego. Ale wychodzi to świetnie i życzę ci, żeby tak było. Żeby tak nadal było i tak ma być właśnie. Dobra. I koniec tego gadania. To ja Was bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam i do zobaczenia znowu. Na razie, pa pa.